Siema, z tej strony Plamiś. Dzisiaj zagramy w Dead Runa. Jest to gra taka o skakaniu. Dead Run. Jesteśmy na serwerze o minigrze. Mamy tutaj tyle żyć, ile HP. I zaraz ciszę, bo nie chcę, żeby była przypadek jak z odcinkiem z Doge Minera. Jest, nie wiem, czy to jest ruski serwer, czy angielski. Wiem, że wybrałem europejskie serwery. Ogółem grę, jak chcecie, to mogę przedstawić. Jeżeli ktoś mnie wspiera w komentarzach, byle gdzie, to bardzo i to bardzo dziękuję. Dziękuję wszystkim, co, nie wiem, nawet dali tą subskrypcję, nawet dali lajka, nawet oglądali moje filmy do końca. Dla mnie to nie jest to, że ja to robię dla czegoś, żebym miał hajs albo coś. To robię dlatego, że to lubię. Ja nie wiem, jak to zrobić, ale wiem, że większość ludzi się dziwi, że nie używam teraz ostatnio intra. Czemu tak się dzieje? Nie mam przy sobie intra na tablecie. Komputer nie ruszam jak na razie, bo kupuję program do montowania też, bo coś mi się zniszczyło z wcześniejszym Camtasia Studios. Nie wiem, działało i potem przestało. A i jeszcze jedno, nie odzywam się w odcinkach. Coś ze mną jest nie tak ostatnio. Tłumacząc krótko i no, reklama, no fajnie, no. Widzimy się po cięciu. Okej, jesteśmy po krótkim cięciu. Była reklama, która od razu mnie przyszła magicznie do gry. Wow. Really a triple. I ogółem inspirując się czymś, co bardzo lubię, po prostu uwielbiam, czyli Counter-Strike Global Offensive, Skyrima, gry na PlayStation. Nie mogę powiedzieć, że ona gra jest badziewna. Wiem, że są rzeczy, które są chore, czyli na przykład dajmy sobie takiego Goat Simulator, fajna gra, ale no przyznając, że coś to jest chorego, tak? Ta koza ma nieskończony język do nieskończoności M. Nic się nie dzieje w danej. Co to było? Nie, albo miałem glitcha, albo źle skoczyłem. Albo, nie wiem, na przykład symulator kromki chleba. To jest nienormalne, ale gra jest epicka.
Uwierzcie mi, oglądałem. Grałem, nie grałem, ale kupywać mi gry się nie chce. Jeżeli ktoś ma darmową instalkę, bo chce mi przesłać, to proszę, wszystko będzie w opisie, gdzie, nie wiem, mój nick na Steamie, albo podajecie link, tam będzie napisane. I co? Ja nie mogę! Oni zginęli! <laughs> Mapę teraz zmieniamy, nie wiem, ile to będzie trwało. I tutaj mamy tak pokazane, że koleś musi zginąć po prostu, żeby była mapa. Tak? Następna. Więc Minecraft gościnie się pojawi jutro, czyli w piątek. Oczywiście nie wiem, czy zmienimy serię. Ja nie mogę, jaki ze mnie głupek. Głupek. Żartuję. Nie, jestem niemądry, bo wziąłem coś, zrobiłem złego, bo od razu zraszowałem. A nie powinienem tego robić, bo zginę. Myślę, że dla naszego kolesia, to jest od naszego zabijania, czyli jak on się nazywa? Tego. Patrzcie, to jest takie coś, że tutaj mam tą teksturę. Tutaj mam gracza. Tekstura, gracz. Nie wiem, jak to działa. To jest jakby lustro weneckie, tak? Nie mogę. Ten spadł z prostego, ale dobra. Mogło się każdemu zdarzyć. No i nie wiem, co chcecie widzieć na moim kanale. Lecz zauważyłem komentarz od Asasynka Play Games. Nie wiem, czy dobrze <laughs> powiedziałem, czy zapamiętałem, czy źle, czy co. Nie wiem. Tylko usłyszałem od niego, że mam nagrać coś z kimś sławnym. A znalazł się mały problem. Z kim? Bo nie wiem. Z Rezim. No najlepiej. On tutaj mnie widzi. O, tutaj. Tutaj mnie widzi. Tutaj widzi. A w ogóle bunny hopać tutaj łatwo. Wystarczy klikać ten przycisk ze strzałką do góry i jumpujemy. Po prostu skacz za... I zginąłem. No najlepiej tutaj nie iść, tak? Kto ostatni, ten lepiej zareaguje. To jest takie coś, że tam mamy taki laser, co przebiega i po prostu nas wszystkich. I jeszcze jedna rzecz do innych komentarzy dla ludzi, którzy coś zrobili tutaj w kanale. Napisali komentarz, to mnie nawet motywuje. Motywuje wszystko, byle żeby było. No, chyba, że nie, chyba, że łapki w dół, ale to już inna sprawa. Mnie najbardziej, ja bym wolał po prostu Ocenianie sprawiedliwe, nie łapka w dół, bo to jest dziecko. No, najlepiej, tak? Nie, tak nie jest najlepiej, bo trzeba najpierw obejrzeć odcinek, a potem to wywnioskować, czy dana rzecz jest lepsza, czy gorsza. Na przykład dajmy sobie taki odcinek, nie wiem, z GTA 5, w której jest 5 FPS-ów, a koleś ma wszystko dobre i jakby to powiedzieć, nie mogę tego wprost nazwać, jak można po prostu działać na to, że człowiek nie jest w stanie nic zrobić. Czemu nikogo nie ma i nie ma Killers, czy jak on tam jest? Dziwne. Czy ja trafiłem na serwer? <laughs> Ale dobra. Voting. Do you want to reboot? Jezu, kliknąłem no. Co ja klikam? Plamiś. Powinienem kliknąć yes, bo to zależy od tego i ten serwer się zrefreshuje. Prosta rzecz. Po prostu biegniesz i masz. O, mam reboota. Koleś jak zwykle. Nie wiem, sądzę, że to jest admin. I na pewno jest to fajne, że... O, tutaj mamy bronię. Ciekawe, bo tutaj są jakby broń, skórki z CS-a, tak? I bronie. Z Asiimov widać, nie wiem, czy w ogóle wyszedł na Glocka. AK-47, jakiś skin na Maka, na Glocka, na Shotguna, na UPS-a, USPS-a, czy nie wiem, jak to się... AWP i Shotguna jakiś. Nie jestem w shotgunach dobry. Nie! Plamiś. Co to odwalasz? A i... Tak, Borusek. <laughs> Żartuję. Zrobiłem tak, bo coś musiał zrobić widocznie, albo cheatować. Ja sam nie ogarniam, sam nie ogarniam dobrze tej gry, ale widzimy się po chwili, jak zmienię serwer, więc krótkie. Wbiłem na jakiś inny serwer, który ma tą samą mapę. Plamiś nie ogarnia. <laughs> Znowu ruski, więc chyba będziemy tutaj. Ty masz 9. Co? Co? Przepraszam, widzimy się po cięciu. To jest już chyba koniec odcinka i widzimy się w następnym. Cześć, jak zwykle mówię do was Plamiś i przepraszam za mój głos. Miałem dzisiaj gorszy, to gorszy humor. Cześć.